Szanowni wyborcy, Biłgoraj to największe miasto w regionie. To silny ośrodek wpływający na cały powiat biłgorajski. Dlatego też osoby z ramienia Biłgoraja zasiadające w Radzie Powiatu mają szczególne zadanie. Powinny to być osoby doskonale znające problemy całego regionu, eksperci, którzy swoją wiedzę wykorzystują w działaniach dla dobra samego miasta, ale również dla dobra pozostałych samorządów. Kandydaci z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego do Rady Powiatu Biłgorajskiego to ludzie posiadający wiedzę, to ludzie potrafiący rozmawiać, współpracować i działać w sposób, który przyniesie wymierne korzyści dla nas wszystkich. To ludzie, którzy zadbają o interesy mieszkańców Biłgoraja i całego powiatu. Drodzy Państwo, tylko współpracując razem jesteśmy w stanie wypracować takie rozwiązania, które będą przynosiły wymierne korzyści dla nas wszystkich. Poprawę dróg i szlaków komunikacyjnych, unowocześnione szkolnictwo, rozwój gospodarczy i turystyczny regionu, wyższe standardy w lecznictwie.
Mówiąc o kształceniu dzieci i młodzieży, nie możemy zapomnieć o zapewnieniu im odpowiednich warunków do uprawiania sportu i rozwoju kultury fizycznej. Aby zainteresować młodych ludzi sportem, aby dać im alternatywę do spędzenia wolnego czasu, musimy stworzyć odpowiednią bazę obiektów sportowych. Biłgorajski basen jest jedynym takim obiektem w powiecie. Codziennie korzystają z niego uczniowie biłgorajskich i ościennych szkół. Dlatego konieczny jest remont i rozbudowa o dodatkowe funkcje. Antoni Zenon Iskra, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer jeden.
Dobra komunikacja to również łatwy dostęp do informacji. Informacja to najdroższy towar napędzający rynek gospodarczy. W pełni rozwinięta sieć teleinformatyczna jest przyszłością dla każdego mieszkańca powiatu. Dziś dostęp do internetu i usług mobilnych to nie luksus, to standard, który jednak nie jest jeszcze we wszystkich naszych domach. Agnieszka Dąbek, Lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer dwa.
Na rynku pracy brakuje fachowców. To właśnie w specjalistycznym kształceniu zawodowym upatrujemy przyszłość młodego pokolenia. Dlatego ważne jest powiązanie zapotrzebowania na rynku pracy z ofertą biłgorajskich szkół zawodowych i technicznych. Jeżeli nasze dzieci zdobędą konkretny zawód, zdobędą wykształcenie, dzięki któremu z łatwością znajdą pracę, będą miały zapewnioną bezpieczną przyszłość i zechcą na stałe pozostać w naszym regionie, tu zamieszkać, tu założyć swoje rodziny i tu pracować.
Joanna Drozdowska, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer trzy.
Dziś wiele zadań samorządów, wiele potrzebnych inicjatyw realizowanych jest przez organizacje pozarządowe. Dlatego tylko dobra współpraca pomiędzy jednostkami samorządowymi i organizacjami działającymi na terenie powiatu sprawi, że realne potrzeby mieszkańców Biłgoraja i okolic zostaną w sprawny sposób rozwiązane. Bardzo potrzebną i sprawdzoną inicjatywą jest bezpłatny punkt porad prawnych dla mieszkańców funkcjonujący w gminie Biłgoraj. Takie inicjatywy powinny funkcjonować na terenie całego powiatu biłgorajskiego. Wojciech Dziduch, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer cztery.
Nie wszyscy mieszkańcy powiatu biłgorajskiego mają warunki do mieszkania w domach rodzinnych. Wśród nas są osoby starsze, chore, dotknięte przez los, które na stałe przebywają w domach pomocy społecznej. Ważne jest to, by stworzyć tym ludziom jak najlepsze warunki do życia. Dlatego potrzebna jest przebudowa i termomodernizacja obiektów Domu Pomocy Społecznej. Justyna Grzegorczyk, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer pięć.
Rozwój regionu nie jest możliwy bez sprawnej, szybkiej i bezpiecznej komunikacji. Wspólnymi siłami możemy przyczynić się do poprawy jakości dróg powiatowych i wojewódzkich. Dzięki dobrym szlakom komunikacyjnym Biłgoraj zyska na znaczeniu pod względem gospodarczym i turystycznym. Stanisław Kanty, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer sześć.
Pomoc dla istniejących firm oraz stworzenie dogodnych warunków do powstania nowych to nic innego jak działania zmierzające do tworzenia nowych miejsc pracy i zmniejszenia bezrobocia. Tylko wspólne wysiłki wszystkich samorządów przyczynią się do zwiększenia znaczenia Biłgoraja i powiatu jako prężnego regionu gospodarczego. Piotr Majcher, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer siedem.
Uzyskanie dobrego wykształcenia zawodowego i technicznego nie jest możliwe bez specjalistycznej i dostosowanej do jego potrzeb infrastruktury. Inwestujemy więc w odpowiednie zaplecze edukacyjne, bo wtedy inwestujemy w przyszłość naszych dzieci. Edukacja młodzieży jest inwestycją w przyszłość nas wszystkich. Marzena Mroczkowska, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer osiem.
Modernizacja ciągu dróg tworzących szlaki komunikacyjne jest możliwa tylko dzięki współpracy między samorządami i organizacjami gospodarczymi. Tylko dobre relacje i jasno postawione wspólne cele doprowadzą do rozwiązania problemu, który dotyka nas wszystkich poprzez złe drogi. Tadeusz Pikuta, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer dziewięć.
Region biłgorajski to przede wszystkim bogactwo kulturalne i przyrodnicze, a to jest podstawą do rozwoju działalności turystycznej. W agroturystyce, hotelarstwie, gastronomii oraz usługach i atrakcjach turystycznych upatruję przyszłość regionu. Stwórzmy z tego, co mamy najcenniejsze, z naszej kultury, piękna ziemi biłgorajskiej i naszej gościnności produkt, który wypromujemy na rynku krajowym i zagranicznym. Leszek Turczyniak, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer dziesięć.
Rozwój rynku gospodarczego warunkowany jest pomocą dla pracodawców i osób chcących otworzyć własną firmę. Wiem, jak ważne jest w tej kwestii pozyskanie środków unijnych i wiem również, że dla wielu z nas jest to trudne. Dlatego utworzenie systemu wsparcia przedsiębiorców i pracodawców jest koniecznym zabiegiem dla rozwoju przedsiębiorczości w Biłgoraju i regionie. Henryk Wojda, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer jedenaście.
Problemem nas wszystkich jest ciągle zbyt niski standard w lecznictwie. Biłgorajski szpital jako jedyna taka placówka w powiecie wymaga stałych nakładów i nadzoru ze strony władz powiatowych. Tylko poprawa bazy lecznictwa szpitalnego sprawi, że wreszcie będziemy mogli leczyć się u siebie, a nie wyjeżdżając do innych, większych miast. Wanda Zakościelna, lista Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer dwanaście.
Szanowni wyborcy, szesnastego listopada ruszymy do urn wyborczych, by wybrać swoich przedstawicieli w Radzie Powiatu Biłgorajskiego. Zróbmy to mądrze. Wybierzmy kandydatów z ramienia Polskiego Stronnictwa Ludowego, osoby kompetentne, znające realne problemy i wiedzące, jak je rozwiązać.